Witajcie kochani w długo wyczekiwanym Roulette K F C Challenge, gdzie podjeżdżamy i zamawiamy coś losowego. Do dzisiejszego odcinka zaprosiłem jednego z największych polskich youtuberów, właściciela klubu piłkarskiego, zawodnika Fame M M A, założyciela Pompa Teamu, Szymona Kasprzyka.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Tak mnie zaprosił, mówi, że będziemy jeść.
Cześć. Tak więc dzisiaj wyruszamy w niesamowitą podróż. E, Szymon, czy znasz zasady, czy nie?
Wstępnie znam, coś tam mi mówiłeś, poradzę sobie. Ja jestem ogólnie gościem elastycznym, więc mi się wydaje, że się dopasuje.
Tak więc bez zbędnego gadania wsiadamy i jedziemy. Korzystając z okazji, za chwilę podjedziemy do K F C delektować się jedzeniem, ale jeszcze zanim to nastąpi, no to nie mogę powstrzymać swojej tutaj takiej ciekawości. Chciałem cię zapytać o ten klub piłkarski, którego stałeś się właścicielem, Orkan Jarosławiec. Ta nazwa była, ale o tym za chwilę, bo ja już sprawdzałem i prawdopodobnie jest nowa nazwa.
Przygotowany.
Chciałem cię zapytać, jakie są kulisy w ogóle? Co cię pokusiło, żeby zostać właścicielem klubu piłkarskiego? To jest jakieś niespełnione marzenie? To jest jakaś pasja do futbolu?
Jeśli chodzi o tą drużynę, to ja gdzieś tam w głowie mam wiele różnych dziwnych pomysłów.
Tak.
W większości z nich nie dowożę, ale jak już się uprę, to muszę coś zrobić. Fajnie by było zrobić coś innego niż wszyscy inni youtuberzy. No Buddy nie przebije, e-sportowe drużyny już są, ale youtuber nie ma prawdziwej piłkarskiej drużyny. Na początku próbowałem kupić ziemię, stwierdziłem, że to jest totalnie bez sensu na start, bo nie wiadomo, czy to się przyjmie.
Tak.
No i kumpel do mnie dzwoni, że klub z wioski obok, gdzie ja miałem pełno znajomych z klasy, kiedyś jeździłem na mecze Orkanu.
Tak.
Pamiętam, tam był taki bramkarz Ucho, za słupkiem miał piwo, jak grali w B-klasie. Przed karnym zrobił sobie łyka i go obronił, więc to tam, wiesz, tam jest tam są wspomnienia, tam jest historia, jeździliśmy na te mecze, kibicowaliśmy.
<laughs> Wspomnienia. Tak jest.
Kumpel mówi, że są duże problemy finansowe. Oni dostają tam chyba trzydzieści tysięcy czy trzydzieści sześć tysięcy złotych na sezon gry, czyli na dziesięć miesięcy.
Tak.
No to to nie starcza praktycznie na nic.
Czyli to, to był klub, który nie miał już funduszy, tak?
Po prostu nie miał funduszy, nie?
O.
Usiedliśmy do rozmów i nagle się znalazł tu jeden sponsor, drugi, trzeci. Nie wiem, czy wiesz, naszym trenerem jest człowiek, który z Linettym, naszym reprezentantem Polski, zdobył trzecie miejsce z reprezentacją Polski na Mistrzostwach Europy do lat siedemnastu.
Wow. U, to robi wrażenie, robi wrażenie.
No dokładnie, robi, a byłem ciekawy, czy ty powiesz, bo robi wrażenie i do tego on jeszcze grał w Ekstraklasie kilka lat. I on jak wchodzi na boisko, to robi naprawdę dużą różnicę. Transfery zrobiłem, kupiłem pi- kupiłem bramkarza za sześćset złotych i dziesięć piłek, stary.
Wow.
I on już się zwraca.
Słuchajcie, ja bym to podsumował, no, jaki kraj, taki Abramowicz, no.
No, a, a jaki to, ale to jest, powiem tak, taki to daje fan. To jest pierwsze miejsce, w którym mówię, jaki mamy budżet. Budżet na A-klasę mamy dwieście tysięcy złotych, a było trzydzieści sześć. Wydaje mi się, że to jest duży budżet jak na A-klasę.
Tak, to jest duży skok do, do przodu, tak.
Mamy tam lokalnego bohatera, Nazywa, a nie będę mówił, bo on nie lubi, nawet on daje nam pieniądze, ale nie chce nawet, żebyśmy ten, ale ma pełno ziemi dookoła i powiedział, że jak ten projekt się nie rozwali, to nam zrobi boisko treningowe.
Będzie boisko treningowe, będą nowe szatnie, będzie nowa infrastruktura.
Taki jest plan, nie? Żeby zrobić to fajnie, czyli
Wow. Dobrze. Czyli Isamu taki, taki nie dość, że właściciel, to jeszcze taki menadżer, tak?
taki troszkę no, jak gram w FIFA w Realu ogólnie to śmieszne, ale ja się tak czuję.
O. <laughs> Gra w FIFA w realu, słuchajcie, to jest hit. No jesteś, widziałem na Instagramie, miłośnikiem szybkich samochodów. Czy możesz powiedzieć, czym aktualnie jeździsz? Ciekawość mnie zżera.
Dobrze, no to jakby aktualnie mam B M W M trzy Boberka, który w tym momencie jest pięćset dziesięć, ale będzie około siedemset.
Tak. Ile tam jest koni?
Jest aktualnie Boberek na małym tuningu. Mamy M cztery, nowe Boberek Cabrio, takie żółte, co było u mnie na vlogach, u Detailera się pojawia na vlogach. Do tego wszystkiego mam M cztery Cabrio.
A pokażemy, czy nie?
Też jest pokój dla widza oczywiście.
Dla widza pokażemy dzisiaj.
Dla wi-, co kupiłem od Detailera, ale jeszcze mu nie zapłaciłem, ale jak nie przychodzi po pieniądze, dla mnie lepiej, mogę sobie nimi obracać.
A kolega mówi, masz tam, tam czterysta tysięcy, wiesz co tam.
O, o, on tam se machnie ręką i na biednego nie trafiło. X pięć w dieselku, żeby moja kobieta mogła jeździć z moim dzieckiem, żeby stres nie była takim, ten X pięć to jest czołg, nie ma co gadać.
Tak jest, wysoki, tak.
Wielki samochód.
Czym on związany jest z gastronomią i dlatego tutaj e, między innymi go zaprosiłem. I chciałem cię zapytać e, właśnie, jak jesteś e, zadowolony z tego, co robisz i jakie masz plany na przyszłość, jeżeli chodzi o gastronomię?
Otworzyłem ostatni swój ro-, swój lokal. I już więcej swoich lokali nie zamierzam otwierać. Ten lokal jest w Łodzi. E, jeszcze nie byliście, to jest nasz największy lokal. I to jest ostatni lokal, który otworzyłem sam. I przechodzimy w model franczyzy.
Oglądają nas ludzie, którzy chcieliby kiedyś zostać youtuberami. Na pewno w ich głowach rodzi się takie pytanie, co trzeba robić, czy jakie są złote rady, żeby się tak wybić i tak długo utrzymywać się na topie jak ty? Bo nie ukrywajmy, jesteś już, można powiedzieć, no weteranem, dwanaście lat, prowadzisz już kanał.
dwanaście chyba.
Jaki jest ten taki sekrecik, jakbyś mógł zdradzić?
Wiesz co? Sekretów może jest kilka. Mój kanał to jest ogólnie sinusoida. Raz jest super dobrze, raz jest średnio, lekką deprechę łapie, potem jest, y, znowu super, potem jest słabo bardzo, potem jest zajebiście cała Polska o mnie mówi, każda gazeta o mnie pisze. Są takie okresy, na przykład zaraz się zbliża zimowy, że się jakby hibernuje.
Tak?
Robię sobie gierki, mniejsze rzeczy, zbieram moc, aż wyjdzie słońce. Trzeba kombinować, trzeba rob-, lecieć z trendem, a jak nie ma trendu, to trzeba go stworzyć.
I to jest piękne podsumowanie. A teraz przenosimy się do K F C i będziemy wreszcie konsumować.
Wreszcie. Jestem taki głodny.
Dziękuję Ci za udzielenie tych wszystkich pięknych tutaj odpowiedzi. Mam nadzieję, że nasi widzowie są zadowoleni, bo ja jak najbardziej. Losujemy, za jaką kwotę jemy. To znaczy kwota, za którą będziemy zamawiali, jest losowa. To nie dość, że nie będziemy wiedzieli, co jemy, bo oni też losowo pracownik nabija, co chce.
A bo oni nam też losowo otwa- To byle bez majonezu jedno zrobił, bo mam uczulenie na jajko. Żebym ci się nie ze... w samochodzie ze szczęścia.
Dobrze, kręcimy i sprawdzamy, jaka będzie kwota.
A, o ja? Bo ja ogólnie kocham gambling, jakby w, ka-, w, ka-, w każdym rodzaju.
No możesz. No, no, no.
Ja, ja jestem dobry w graniu, to może ze dwie stówy być.
Dobra. Dobra, uwaga. Widzowie już będą widzieli tą kwotę, a my dopiero za chwilę zobaczymy.
Ja jeszcze nie widzę.
Uwaga.
sto złotych!
sto złotych!
No to się najemy!
No, no to pewnie, słuchaj, sprawdzimy, ile warta jest stówka w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Zobaczymy.
Oby dali, oby dali Zingera, oby dali Zingera. Bez majonezu.
Dobrze, ja to powiem.
Okej.
Witam w K F C, słucham zamówienia.
Dzień dobry, a ja dzisiaj będę miał takie nietypowe zamówienie, bo chciałbym zamówić coś losowego. Proszę mi nie mówić, co to będzie, za sto złotych. Tam mam...
Za sto złotych, tak?
Tak, tak, tylko mam taką prośbę, że jeżeli by miała być jakaś kanapka, to jedna może być bez majonezu. I to wszystko.
Dobrze, zapraszam do okienka.
Okej, dziękuję. Bardzo gładko poszło.
Tak, szybko.
Yy, bardzo miły pan, uprzejmy.
Coś czuję, że jakby więcej takich ludzi jak my przyjeżdża i robi losowe zakupy.
No, zero zdziwienia, to mnie zaskoczyło.
Ale coś czuję, że nas młody był z głosu.
No.
Jakby same keczupy nam da.
Same keczupy, tak? <laughs>
Zrobi nam pranka. Będzie kubeł, będzie Zinger, bo ja, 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 ja widzisz, w losowaniu byłem dobry, nie?
No. Tak, tak.
To, to też jest losowe, co tam się stanie?
Czyli co, mówisz, że będzie kubełek i będzie zinger.
Będzie Zinger na pewno?
Ja obstawiam, że jest jakiś shake, prawa.
Najlepszy sos na świecie. Wszyscy mówią, że Kentucky nie znają się, słodko-kwaśny, jakby.
E, a ciekawostka? Czy wiedziałeś o tym, że w K F C kurczaki nie są mrożone, tylko są świeże?
Opowiadaj, Marta. Nie ma mrożonych kurczaków?
Nie ma mrożonych, z wyjątkiem bajców. Wszystkie kurczaki przyjeżdżają świeże, trafiają do marynowania, a następnie są panierowane na miejscu i smażone.
Co ty gadasz?
Tak, nie są mrożone.
Ja myślałem, że są mrożone wszystkie.
Tak, to jest taka ciekawostka. Myślę, że zaskoczyła.
Ja w szoku.
Uwaga, podjeżdżamy. Dzień dobry, płacimy sto złotych. Wyszło czy ile?
dziewięćdziesiąt dziewięć czterdzieści sześć.
A, to fajnie, super. Dziękuję uprzejmie.
Proszę.
Nie patrzymy na paragon.
Ale ogólnie tu widzę, że dużo pozycji jest.
Tak, jest dużo pozycji. Zobaczymy za chwilę, czekamy.
To już część zamówienia. Za chwilę będzie reszta.
Uuu, to jest shake z piankami marshmallow i dodatkowo truskawkowy shake. Dobra, dziękujemy uprzejmie. Wszystkiego dobrego, miłej, przyjemnej pracy życzę.
Ale naładowali tego żarcia.
Ty słuchaj, i zobacz, i za sto złotych torba wypchana, zobacz, ciężka, tutaj shake'i.
Ale pachnie żarciem.
Podjeżdżamy i robimy unboxing. A, będzie, będzie, będzie wyjadane. No to czas najwyższy na unboxing, na pokazanie tego, co dostaliśmy. Jestem bardzo ciekawy. Szymon, jaka jest pierwsza rzecz tutaj wyciągamy i pokazujemy naszym widzom?
Bułka dla mnie chyba. Bo jest specjalnie dla ciebie przygotowany.
Bułka.
Ale ciężka, co to jest?
Co to jest w ogóle?
Nie wiem, ale jest wielkie. On jest tak wielki, że oni zapakowali go w dwa papierki.
Ja nie wierzę, przecież...
Co to... Co to jest?
Ja przysięgam ci, nie wierzę, że coś takiego tutaj istnieje.
Stary...
Jakie to bycze.
Widziałeś kiedyś taką kanapkę? To jest szok. Nie wiem, ile tu jest, cztery razy mięso?
Jeszcze jest cebula i ser.
I krążki, krążki są u góry. Sprawdzamy, co jest następne. Kubełek dla jednej osoby, sześć sztuk hot wingsa.
Dla Moniki.
Oczywiście.
Idealnie dla Moniki. Drugi kubek.
Kubełek Classic z nóżką. Mamy też tutaj stripsy i wingsy.
Frytki, dwa razy małe frytki.
Dwa razy małe frytki, pokaż, bo to widzowie muszą zobaczyć. Widzowie nie uwierzą.
Nie uwierzą?
Nie uwierzą na słowo, proszę bardzo.
Czekaj, sprawdzę, czy to jest na pewno frytka.
<laughs> Nie, to jest tylko...
Jednak, jednak frytka. Kolejna rzecz.
Longer, ale uwaga, zrobiony i drugi. Bekon w longerze?
Dobra, ja go jem, a ja zjem tego.
Zobacz, tu jak wygląda, pokaż tutaj, żeby widzowie widzieli.
Bo jest dokładnie taki sam. Pierwszy raz w życiu takiego longera widzę.
Longer z bekonem i serem.
Ser.
Uuu, czyli stuningowane, takie oryginalne.
Ja szanu... Na koniec dwa kepucze.
No ruletka dzisiaj udana, zaskoczyła.
Udana. Jeszcze tylko sprawdzę, czy dobra, bo wiesz, udana to nie znaczy dobra.
No zaraz będziemy jedli, słuchajcie, poza kamerami. A właściwie zobaczycie jeszcze za chwilę samochód Szymona. O, dobre? No, czyli widzisz, stuningowany longer z bekonem i serem. Dzisiaj skrat.
Zajebisty, zajebisty.
A ja za chwilę będę jadł tego potwora. Zobaczę w ogóle.
O, wielki.
Tak, to jest konkretny gigant. Słuchaj, a...
Nie ugryziesz tego.
Ja nie ugryzę, nie wierzysz? To uwaga, widzowie, o, patrzcie. Taki potwór. Nie jadłem większego w K F C do tej pory.
Ja nigdy takiego dużego nie widziałem. Jak odkurzacz tej.
Mmm.
<laughs>
Opowiedz trochę, co tutaj się zmieniło, jaka jest tutaj moc. Troszeczkę takich ciekawych rzeczy o tym, o tym aucie.
pięćset pięćdziesiąt koni, potwór świeżo dotarty, dokładeczki eleganckie, nie było jej wcześniej. Mówię, detailer, no jak chcesz mi sprzedać, musisz kupić mi dokładkę. Nereczki były srebrne. No srebrne no nie wyglądają tak majestatycznie jak czarne tutaj, bo pasują do tego. Mamy piękne aluski, białe skóry akurat seryjne, do tego lekko stuningowane, bardziej pod drift yy, łopatki. Ja nie driftuję, ja szanuję.
A wydech widzę, że jest co, Akrapowicz?
A mogę prutnąć, jakbyś chciał.
Powiedzmy sobie tak, to jest prawdziwy Akrapowicz, a nie Atrapowicz.
To, to naprawdę strzela, to jest jak kalasznikow. Do tego bardzo ważna część tuningu, lepiej całuję niż prowadzę. Prowadzę dobrze, ale jeszcze lepiej się liżę. Także jakbym był kiedyś wolny, to dziewczyny możecie pisać, ale teraz jestem zakochany, także...
Karbon czy nie karbon?
Prawdziwe karbony, można było zamówić imitację, ale detailer jest taki, że żeby na niego nie gadali, to zamawia zawsze oryginały.
A co wy sądzicie o dzisiejszej ruletce z Szymonem i o tym pięknym samochodzie? Dajcie znać nam koniecznie w komentarzu i dziękujemy, kłaniając się nisko. Chcemy powiedzieć, że robicie wrażenie.